W poprzednim odcinku. Fuck, kontynuujmy. O nie, cholera. Znam to. Znam to. O, w mordę. No, cześć. Pobiegnę tam. Nie mam czym ci tu rzucić do jedzenia, wiesz. Więc skoczę tu i polecę tu i pobiegnę tam. I skoczę na tą szafkę. Później tutaj. O, cześć. Tarirara. Fuck! Tam nie był jakiś pokój? Był pokój. <sighs> Huh. Mam pomysł. Patrz. Jedzenie. Jakbym stanął tutaj, to by nie mógł mnie dotknąć. Prawda? Wow. Chciałem się przekonać. Nie. Nie może mnie dotknąć. Hej. Rzuciłem ci jedzenie. Idź po nie. Głodomor. Nara. Teraz zastanawiające pytanie, w którą stronę mam pobiec. Nie w tą. Nie, w tą. Dobrze szedłem. Fuck, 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 fuck. Niech zgadnę. Będę musiał pobiec w jedną stronę, którą z tam, której przyszedłem, by móc otworzyć te cholerne drzwi. Au! Au, czekam na wodzie. Au! Yo! Haza! Ryra! Nie wiem, co bełkocze. Skaczę po cholernych skrzyniach. Para para pa pam pam tam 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 ta da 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 ta ra ta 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 ra dan da dan dam pa pam. O fuck! Tudu. Tudu. Tak, oberwałem. Śpiewając Mario. W sumie dlatego, że nie zjadłem grzybka. Jak to się nie otworzyły? Ach. Cały misterny plan w chuj. Cześć. Pa. Hop. A muzyka się nigdy nie będzie kończyć?
A co to w ogóle za miejscówka? Atrium. Cholera. Zgaduję, muszę się dostać do tamtego pokoju, by móc wziąć klucz w ogóle. Teraz działa. Nara. Fuck, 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 fuck. Chyba jestem dobry. Nie, jednak nie. Gdzie to jest? Tam daleko. A, zamknij się, zamknij się, zamknij się, zamknij się za mną. Sądzę, że powinienem coś tu szybko zabrać, zanim się drzwi zamkną. Jest i klucz. I will use that key. Hej. Idź jeść. Cholera. Fuck. Uff. Nie mogę z tym skoczyć. Słuchaj. Mam żarcie dla ciebie, wiesz? Tutaj. Leżę sobie. Gdzie to jest? Przede mną! Yo, yo! Ah. Mam klucz, mam klucz, mam klucz. Po kilkuś tam razach w końcu wolny moment nie jest taki straszny. Bardziej polega na platformówce teraz, skakaniu, obijaniu się i takimi innymi. Kończy mi się oliwa? Nie. Dziękuję. To było dość proste. I jestem bezpieczny. Dlaczego mam déjà vu? Czy podobnej sytuacji nie było przypadkiem w pierwszej części Amnezji? To znaczy tej głównej historii? Tak, było. Hej. When eagles see blue and lions see red, one drop of your blood shall reveal the path ahead. Ktoś jest pięknym poetą. Wspaniały wiersz. Dobra, wy widzicie niebieskie, wy nie widzicie zielone, tfu, czerwone. Co tam zanotowałeś momento?
A mogę zmienić wam kolor? Empty. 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 A mogę użyć? Dam wam swoją krew, nie ma. Nie, wcale to nie jest podobny moment. Motyw. Jak w The Dark Descent. To znaczy mroczny obłęd. Co tam jest? <laughs> No, logika Vedy. Wpierw idź na górę, żeby zobaczyć, co jest na dole. Derp. Archives. Zgaduję, że będę musiał znaleźć 4 kule. Też była scena z archiwami. Nie widzę żadnych kul. Zamknięte. Oczywiście. Bo po co masz przebiec przez połowę Żeby się dowiedzieć, że są zamknięte. Pewnie też. A, jednak nie. Ach. Ach. Dzień dobry. Ja po kulę. Cholernie dużo książek. Tam. Bezpiecznie. Fuck! Jednak nie. Jednak nie. Jednak nie. Pufer. Uff. Dziękuję. Mam wrażenie, że zaczęło przestawać mi zależeć na tym, żeby przeżyć w ogóle w tej amnezji. Tak, chyba tak jest. Słyszę? Hejo. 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 Kulo. Notka. Rozumiem. Jest tam ktoś? Halo? Hej. Tarari. Tarara.
Jestem małą cipką, która się chowa po szafkach. Jest cholernie ciemno. Ale potwory są oczywiście podświetlone. Pójdziesz sobie? Sądzę, że sobie poszło. A, bo stoi tu gdzieś przy drzwiach zaraz. Za mną? Nie. To jest zamknięte. <gasps> Jest. Czerwona. Okej. What the f... Nara. Nie ma mnie. Jeżeli mnie dalej widzi, to mam przesrane. Nie widzi mnie. Całe moje szczęście. Więc znalazłem czerwony pumeks. Dobra. Stoi tam. Hej. Wyjdź stąd. Idź sobie. Czuję, że niepotrzebnie tędy poszedłem. Uda mi się? Stoi do mnie plecami. Och, cholera, ale mi się kręci teraz. Drzwi, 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 drzwi. Jestem cholernym ninją, jestem cholernym ninją, jestem cholernym ninją. Nie wiem, że to się też udało. Dobra, mam czerwony pumeks. Jak to było? A, lwy widzą czerwone. Tada! Widzisz? Pysk ci się świeci. On ma wściekliznę. Złożę się, że ptaki też będą miały. No. Powinienem pójść... Najpierw sprawdźmy wszystkie doły. No już, już, już. Jesteś bezpieczny. Ha. Ha.
Czuję, że to nie będzie zbyt dobre. Jestem bezpieczny. Chyba. Ale ja naprawdę nie wiem, jakim cudem udało mi się uciec przed nią. Czy stała jak idiotka za to mnie dupą. O nie, znowu zadanie matematyczne. Ach, czas znaleźć notkę. Muszę dowiedzieć, o co chodzi w tym gównie. Do cholery, czemu w tej piwnicy jest tyle mgły? To jest zamknięte. To są inne drzwiami. Które się pewnie otworzą po tym, jak rząd... Uuu, cześć. Ukryte drzwi? Które skrywają wielkie tajemnice. Dosłownie niczego. No dobra, mamy ją krzesiwa. Jej. Hop, hop. To też nic. Ha. A jeszcze okaże, że były zabarykadowane jakieś inne drzwi. Dlatego musiałem się dostać tymi. I to były pewnie te po drugiej stronie. Tak. Za dużo drzwi. Szafa i nota. Znając zasady amnezji, gdy znajdujesz notkę, idź do szafy. No, krzesiwo. Dopóki nie wejdziesz notki, nic się złego nie stanie. Logika amnezji. Prawda, no? Jezu, jak mi tego brakowało. 4:15. Aha. O. I zasada amnezji nie zadziałała. Dobra, to wiem, co mam zrobić. Na górze ma być 4, na dole ma być 15, cześć, pa. Fuck, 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 fuck. Jakim cudem ja to... Ja pójdę szybko na górę. Nie powinno tu móc wejść. Dobra, jak to zrobić, że było 4. A na dole było 15. 5, 5. Może tak? 5. 5. Ile miałeś na dole? 14. No. Cholera. Już rozjebałem. Idź na środek.
Dwa. Dwa. 5. Jest 14. Piątka na górę. Też nie. Jak wezmę to i to. To raczej mi 5. Nie, to 5 daje. A może wezmę to i to w dół. I to w dół. I don't know what the fuck I'm doing. But I'm trying. Weź się wszystkie na dół wpierw. A, nie chciał się ruszyć. Jest ta notka. 4, 15. Co da mi 4? 1 i 3. 2. Nie, to mi nie da. No ma któraś trójka powinna mi dawać. Nie wierzę. <laughs> Udało mi się. Fuck. O, w mordę tu nie mam się gdzie schować zbytnio. Cholera. Nadal nie wierzę, że to działa. Fuck! Jak mogłeś mnie zobaczyć? Nie ma drzwi, które mogę zamknąć. Laudanum, oliwa, papa. <laughs> Mam inny sposób. Po prostu teraz się wrócę. Nie powinno jej tam być, prawda? A zawsze ona tam jest. There. Okej. Więc pamiętam FPS. To były te drzwi. A, niebieskie. Moje. Naprawdę nie wierzę, że ta sztuczka też się udała. Nie powinna mnie teraz gonić jakoś, jak wychodzę.
Dobra. Więc mamy już dwa pumeksy. Czerwony i niebieski. Brakuje mi dwóch. Ach. Zbiorę już wszystkie pumeksy może? Okej. Czyli teraz na górę. Którykolwiek pokój. Trarari, tarara. Zaczyna być coraz bardziej zajebisty w tę grę. Cholera. To mi nie wyszło. Au. To też. Daj ci już postawię. Pumeksa. Z Bereźnicy. Też ma. Też ma. Też ma wściekiznę. Też. Dlaczego te zwierzęta mają wściekiznę? Czemu te posągi mają wściekiznę? Ej, tu powinien być klucz do reszty. Albo do innych miejsc. No, w cholerę, długie korytarze. Cholernie duże i długie korytarze. Maś. Nie podoba mi się to. Hello? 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 To gdzieś kiedyś też słyszałem. Oh, what the fuck. Świetnie, bo ona dziewicza zasłania mi przejście. Jeszcze dłuższe miejsce. Aha, jeszcze dłuższe pokoje, jeszcze większe korytarze. Nie powiedziałem to tej kolejny. A Jezu. Nie powiedziałem to w tej kolejności, co chciałem. Nic nie ma. Które to drzwi? To zamknięte. Nic. Nic. W szafach naprawdę mało co kiedy jest. Może powinienem przestać w nich cokolwiek szukać. Nie, poważnie, tam jest... Tam prawie nie ma nic. No nie wierzę. Nic. Szedłem do tego pokoju bez sensu. Odpam jest gdzie się schować. Nie pójść spać na wszelki wypadek, gdybym zapomniał czegokolwiek, co miałem zrobić. Bo będę zbyt zmęczony. Dobry.
Nie. Nie. Wszędzie jest pusto? Nic nie ma? Złodzieje. Okej, na pewno czegoś zapomniałem, czegoś nie zauważyłem i to nie jest ten pokój, którego szukałem. Pianino. Nic. Czy tam fortepian, wszystko jedno. Odstająca książka. To może wpierw znajdę wszystkie potrzebne? Czy to jest ta jedyna? Okej. A faint gliding sound from another room. Okej. Czy może tu też będzie książka? Nie. Ale. Znalazłem jakiś pokój. <clears throat> Wielki kamień. Uuu, sekrety. Nie chcę cię, Stefano. Huh. Tak. Fuck. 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 O, nic się nie wydarzyło. Dobrze. Prawie. Ona tam weszła, jej nie ma? No dobra. Trzyma się lewej strony, trzyma się lewej strony, nie wiem czemu. Klucz. Wow! I tylko tyle? No to ja chcę tu kolejny Pumex, co to jest? <gasps> Łom. Łom. Okej. Tego dźwięku ani razu jeszcze nie słyszałem. Wiem, do których drzwi. Te popsute z popsutym zamkiem. Czyli tam. Czyli gdzie nie będę mógł uciec nigdzie. O tak. To właśnie chciałem. O, w cholerę kończy mi się oliwa. Coś pani obrzygał. Martwe ciało. To mnie nie interesuje. Notka, która też zaraz nie będzie mnie interesować.
Aha. Aha. Więc spotkałeś potwora. JW. Spoko. Wybaczamy ci. Cokolwiek zrobiłeś. O nie, teraz ona. No, daj na tej kika, schowałem się w szafie, która leży. O, fuck.